Zaraz odpalam, tylko czekaj.
KK. Au! Strzelający Andrzej tu jest. Ale co za ciul? Idź stąd. Zgin, przepadnij, szujo wredna. Nie wiem, czy gra nie jest za głośno troszkę. Dam sobie na 10%. O! Będzie zajebiście.
Nie wiem, sobie tak nagram, nie wiem ile. Z dwie godzinki myślę.
Okej.
O ile będziemy tyle robić.
Ja no myślę, że spokojnie. Załączyłem sobie muzyczkę. Pięknie, ładnie gra.
Dobra, to sobie startuję.
Startuj, robisz przywitanie.
Nie zrobię przywitania.
Robisz, jesteś murzynem.
Nie. Mam spadki FPS-ów.
Patrz, Andrzej, Andrzej.
Już nie.
Ile tu Andrzejów siedzi? Zdycha jeden z drugim. Ciule małe. Gdzieś? To jest Andrzej Pieczony.
Co, ja mam Magnus włączony? Nie chcę magnesu.
O Boże. Muzyka jest chyba trochę za głośno.
Nie jest off. Hej! My.
Mayday?
Mister.
What?
Co tam golem robi?
Który?
No tutaj przy krowach.
What?
No golem jest.
A to nie jest ten, jak testowałem?
Nie wiem.
No jest, jak testowałem, sprawdzałem golema. Zostaw go, to jest nasz prywatny, kamienny Andrzej.
Okej. <laughs>
Fajnie było, jakby mi ludzie jeszcze powiedzieli, czy muzyka nie jest za głośna, ewentualnie może ty... Nie, bo ty nagrywasz, to nie sprawdzaj.
Nie.
Ja sobie przestawię tutaj na normal, co by mieć więcej FPS-ów, trudno się mówi. Nie będzie mi tak zżerało procka przynajmniej. O, od razu lepiej. I jak płynnie, hu hu hu. Ja, Andrzejku, mi tu łazisz.
Zrobię tak chciał.
Witam wszystkich na live, witamy wszystkich na YouTubie, witamy was po długiej przerwie na skyden.
Dokładnie, tak. Ja mam 100%. Firma.
<laughs> Wziął 100% firma, okej. Co my tutaj mamy? Mamy dużo rzeczy do zrobienia. Mamy zadania oczywiście do wykonania. Mamy Final Ride, czyli mamy zdobyć netherową gwiazdę, mamy zdobyć jajo smoka, czyli musimy dostać się do endu. To łatwe nie będzie i musimy zdobyć Jar of Essentia. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest i skąd to się bierze.
Czy ty to masz? Drovers Jobs?
Final Ride, Boss Raids.
What?
Nie masz zadań?
Nie mam tylko quest, do overs jobs i zadanie mam tylko for trials. I jest do tego Wand of the Adept.
A bo ty jeszcze nie zrobiłeś sobie tej różdżki zakichanej.
No zrobiłem, ale to jest ta różdżka taka ulepszona jeszcze jakaś. Nie ta Wand of the...
Ta 250 wis, tak?
No.
No, ja też taką mam. I co masz tam za zadania?
O, ja mam tą 50 zwykłą wis, a nie 200.
A, no to widzisz, ty musisz zrobić tą lepszą. Co tam masz zrobić na to zadanie?
No, tą różdżkę.
Ale tylko masz ją stworzyć?
No.
A ja nie wiem, czy to... Czekaj. Zaraz sprawdzę. Penny, czekaj chwilę, czekaj pan. Tak, potrzebujesz Air Shard, Fire Shard, Earth Shard i Water Shard. I to sobie robisz w Infusion Altar i musisz sobie cheatować te shardy, ponieważ to była tylko jedna pojedyncze shardy. Także cheatuj. Nie cheatuj różdżki, tylko cheatuj te shardy. Żółty, czerwony, niebieski, zielony.
Nie będę cheatował.
O Boże, jak ty zacząłeś buczeć. Odsuń trochę dupę od tego mikrofonu.
Nie będę cheatował, nie.
Ale musisz.
Nie chcę.
Ale musisz shardy cheatować, bo były tylko pojedynczo przygotowane na mapę. 4 shardy, nic ci się nie stanie.
Jaki to ma być żółty?
Żółty, czerwony, zielony i niebieski.
Żółty, czerwony, zielony, niebieski.
Pięknie. To teraz chodź. I jeszcze potrzebujemy 18, 16 magii. To będzie w tym. O Boże. Coś, co będzie miało magię. Chwilka. Dzięki, Murzyn, dzięki. Wiesz, że to zabiera mi kurna tyle życia? Ja pierdzielę, co za matoł. Zginiesz zaraz śmiercią tragiczną.
Nie!
Gnoju, umrę przez ciebie. Nie chcę umrzeć. Nie chcę umrzeć. Murzyn. Chodź, bo musisz O Boże, tu jest jeszcze jeden Andrzejek.
O, chuj.
Przydałoby się nam golemy zrobić, ale nie chcę golemów robić, bo będą problemy. Będą problemy z Wisem. A tu się dopiero odnowił Wis, więc na razie tego...
Że niby kaj mam to zrobić?
Potrzebujemy wiaderko. Gdzie jest jedno puste?
Mam z lawą.
Właśnie też mam chyba z lawą. Z lawą to co testowaliśmy tego... Dobra, zrobię nowe wiaderko po prostu. Dobra, jedno wiadereczko, pyk. Dziękuję. I teraz tak, tutaj wodę musimy nabrać. Wiem, że tam jest woda, ale to jest nieważne. Więc tak, Murzynku, potrzebujemy mieć 16 magii.
Nie, Wisp. Że niby... Jak?
Z aspektów. Coś?
Tu są dwa wiaderka.
Dobrze, olać.
Nie wiem, w czym jest jeszcze magia oprócz Magic Tallow i... Czym jeszcze była magia? W Greatwood mamy magię, ale o Boże. W sumie Greatwood byłoby niegłupie. Greatwood albo Magic Tallow. Dobra, Magic Tallow weźmiemy 16 sztuk. 16 sztuk to będzie boleć. Dobra, Murzynku, chodź. Teraz musisz ustawić sobie to wszystko w Infusion Altar, o, w tym dziadostwie. Wiesz, o co kaman?
Obojętnie w jakiej kolejności te szardy, czy jak?
No nie, muszą być w dobrej kolejności.
A to ty wiesz jaką?
Shardy mają być żółty u góry, czerwony po prawej, zielony na dole i niebieski po lewej.
No.
Już sprawdzam. Dobrze. I nie, różdżka do środka ma wejść. Ja ci dam różdżkę, żeby to skraftować.
16 magii.
O, widzisz? Proszę. I gotowe. Ha!
Ona coś robi? Nie.
No ma 250 wis.
Mam zadanie.
Teraz zepsuliśmy, albo nawet nie zepsuliśmy.
Mam zadanie. Idę zrobić.
Dobra. Tak?
No, idę zrobić.
Jej, no to lecisz tam. Dobra, wiaderko tu odłóżmy. Leć tam, leć. A my...
Wispy, kurczaki, wszystko po drodze, tak. <laughs> Jajka.
No, z tymi wispami to jest ciężko. Wiesz co? Zauważyłem, że mamy jedną jeszcze tą. Aurę. Gdzieś tam na dole jest, bo ona się tu uzupełnia.
Tylko.
Ale to nie jest ważne. Mamy flux strasznie wysoki. Także tam się nie zbliżać lepiej.
Ja to się Gnorbolsa.
Uff.
Nie u ciebie.
Ostro. Widzę, że na live jest całe 88 osób.
Complete! Dostałem Silverwood! Sapling.
Brawo. I dzięki temu możemy posadzić jeszcze jedno drzewko. I tak się zastanawiam, Murzynku, czy tego drzewka tutaj nie posadzimy. Gdzieś w pobliżu.
The Final Ride. Kolejne zadania chcę sobie wziąć od niego. O, lol. O.
Ja ciulu mnie tu atakujesz, zdychaj. Pięknie. O. Jej, dobre, dobre rzeczy. Dobra, czy ja mam? Mam przy sobie siekiereczkę. Dobra, Murzyn, ja...
Ty! I want to fight the Witcher.
What?
Kliknąć? <laughs>
Nie, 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 jeszcze Withera nie będziemy pokonywać. Chodź tu, bo platformę tu...
Bo jest, jeżeli kliknę, czekaj, bo jeżeli jest, że kliknę, to jest I'm ready, I want schools.
No, na razie to tu musimy zrobić sobie małą platformę.
Czekaj, sobie pójdę jeszcze do...
Noble Bus.
Nie, to jest herbalist. Nie, ty nie masz zadań, to nie chcecie. Ty będziesz miał, nie.
Zrobimy szerokie na tyle i długie na...
O! Never mind.
Co tam masz?
Good work. Never mind.
Good work, good work, good job.
Ej, to ja mam tylko jednego questa znowu, tego głównego. Tego The Final Rite.
No tak.
Nether Star, Dragon Egg.
Tak. To właśnie będziemy robić.
No na pewno! Z dupy weźmiemy Dragon Egga.
No.
Aha. Mhm.
No, musimy go pokonać. Potrzebujemy ziemię.
Tak. <laughs> Bardzo potrzebujemy te... No.
Wszystko.
Enderperły. <laughs>
Właśnie nie wiem, jak z tymi enderperłami będzie, bo...
Napin? I'm ready for the trials. Dup. Fritz, masz coś? Nie. To jest...
Enderperły chyba mogliśmy wymieniać za żelazo, jak się nie mylę. <clears throat> Także nie jest tak źle.
Zobaczyć.
Chodź tu, posadzisz tego Silverwood saplinga.
To nie, enderperły za głowę.
What?
No jest enderperła za głowę. A u ciebie herbalist?
Jaką głowę?
Znaczy, żeby dostać głowę, musisz dać enderperłę.
What? Jaką głowę?
Zwykłą głowę ten Stevie'ego.
Aha, nie, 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 bo to tam w sklepie patrzysz, a mi chodzi o to, że Minium Stone. Możemy Minium Stone użyć, żeby ten zrobić.
I... No nie mają. Biegnę. As you wish. Wisp, zombie, wszystko tutaj jest. Dwa wispy są.
Właśnie widzę, że już mi się tu zombiaczki kurna naspełniły.
Impreza, impreza, DJ laski namierza. Nie!
Ciulaski. No dzięki. Więc tak, tutaj musimy sobie troszeczkę rozświetlić, to sobie dobudować. Mamy gdzieś jeszcze płotki?
Nie wiem, tam jest szkielet. Po jaki będę snajper. Po jaki skill.
Nie snajper.
Po jaki skill. Jebłem!
Brawo, brawo, to się nazywa murzyńskie oko.
<laughs>
Takie czarne.
Znów się udało.
Panie, potrzebujemy troszeczkę niedużo. O, tu mamy płotki, dobra, nieważne.
No to mamy ciula chyba i tego drewna, bo...
Tutaj masz posadzić tą sadzonkę zakichaną twoją. Chodź tu.
Czekaj.
Miejmy nadzieję, że ona wyrośnie w miarę szybko.
Gdzie jest drewno?
<clears throat>
Gdzie tam?
No tu, na samym środku ją posadź. Specjalnie rozświetlę, co by nam się nic nie spaliło. Boże, ile
I believe I can fly.
tego tu jest.
Na tym nie wyrośnie.
Gdzie ciulasie?
I tak nie trafisz.
Gdzie mi tu lutusz?
Ja jestem snajperem, patrz.
No, zajebisty snajper.
No ej, dostał kutas. No ej. Teraz, fuck.
Ha! Zabiłem.
A?
Widzisz?
Nieprawda.
Widzisz to?
Tutaj, tam.
Widzisz?
A ja go zabiłem.
Pięknie.
O, jakiś wisp.
O! Dam kuźwa wisp. Chodź tu, murzynie.
Murzyn! Ech. No, bing. Pięknie, masz szczęście. Zginiesz, Andrzej. Dobra, róbmy, co mamy robić. Tego się pozbądźmy. Boże, ile mózgów, kurna, wszystkiego tu mam. To na out, to na out, to na out, to na out. Nie, mięso zostaje, to.
With esencja. Gdzie są esencje wszystkie?
A ty, Andrzejku, czego tu szukasz? Won mi stąd.
No.
Tu lasy.
Zabiłem go.
Tu były esencje gdzieś tu.
No już włożyłem.
Dobrze. Więc tak, mamy do wykonania zadania, które
Łonie!
musimy zrobić.
Kripuś, nara.
Panie, mam 35 leveli.
Nara. Nara.
Przydałoby się zrobić nowy armor. Nie wiem, jak tam z żelazem stoimy.
Ja bym chciał sobie naprawić ten swój armor.
No właśnie, bo ty masz ten zenchantowany już, tak?
Może Znaczy armor nie.
Nie?
Tylko itemy.
Okej.
W stylu miecz i tak dalej. Ja idę naprawić.
No właśnie, ja mam też miecz tylko zenchantowany. Co się miało zmienić? Troszeczkę przebudowaliśmy. Mamy taką automatyczną farmę teraz, bo testowałem golemy.
Chociaż nie wiem, czy jest sens. Mamy dużo żelaza?
No, wziąłem jeden stack. Jestem właśnie przy kowadle i sprawdzam, ile będzie mnie kosztować naprawienie.
Wziąłem 39 żelaza.
Enchantment cost. Okej.
39 mi starczy na całą zbroję, także co zrobię?
Nie, może dwa żelaza i praktycznie na full ci odnawia. Dobrze jest. Ja sobie właśnie podnawiałem. W sumie to sobie zciągnąłem. Tu sobie damy.
Nie tnij mnie.
Jakie my mamy dać? Blast Protection czy Protection zwykłe? Halo?
Protection.
Od Protection, tak?
No. Nie zmieściłem się.
Maksymalnie na 4. To mnie będzie.
Gdzie się ulepsza? Gdzie jest kowadło?
Seriously?
Tu.
Allows you to repair a damage item.
Z jednej strony zrobimy to w ten sposób. Pierw miecz.
Serio? Ile ja mam?
20!
Ja mam 29 leveli i nie mogę sobie tego zenchantować.
Nie masz? Nie, ja się tak nie bawię. 20... Nie!
To będzie mnie kosztować 6. Na trójkę będzie mnie kosztować 12. Dobrze.
No i 3 levele pójdą tak w pizdę.
Oj tam, oj tam.
Czekaj.
To mnie będzie kosztować też 12.
Ale to jest głupie.
Zostało mi 5 leveli. Mhm. I w sumie
Im więcej tam... No dobra, ale to jest głupie.
6 leveli, serio? Idę pozabijać troszeczkę. Pup tu chodzi za tobą. Po 2 levele i żelazo.
Byp.
2 żelaza.
Wiem, ale właśnie sprawdzam, czy można jeszcze innym.
No. Lecę dobić troszkę mobów i zdobyć trochę leveli. Bo mi strasznie brakuje. Chwilka. Tutaj jeszcze. Cześć kurczaczki. Dajcie mi swój level. Dziękuję. I w sumie mam 6.
Szportny.
level i mógłbym sobie zrobić... <clears throat> W sumie mógłbym sobie już zrobić ten enchant. Widzicie, jak tu ładnie posprzątałem wszystkie te farmy?
No się.
Zabijam te wszystkie kurczaki, które tu chodzą, bo ich tu jest za dużo. Więcej kurna się nie będziesz bawił tymi jajami.
Oj tam.
Musisz to naprawić. Ja też wróciłem, bo chwilkę było. Cześć Kaja. Jak widzicie, mamy czat.
Dobra, enchantujemy.
Jest dobrze. Boże, ile tu jest śmieci. Nara, dawajcie mi swój level, ciule małe.
Ile? 12 leveli.
Dobra, ja czekam tutaj. No, 12 leveli, żeby zrobić chociaż sobie na trójkę. Na czwórkę to tak na 2 razy jest opłacone. Strasznie dużo leveli potrzeba.
27.
No chodźcie tu, małe ciule.
Mam Protection 3 starczy jak na razie.
Ludzie się cieszą, że się jajami bawiłeś.
Co?
No bo kurczaki ktoś spawnił, nie?
No.
No, to się jajami bawiłeś.
O. Dwa levele mi brakuje.
No to dlatego ja tu jestem i sobie nabijam właśnie level. Ha! W sumie nie wiem, czy nie nabić sobie 24. Bo tak strasznie szybko idzie.
Nie. Nie możesz.
O.
Widzę cię tam, ale...
Jest kamień, dobrze. Jest kamień. Czy my mamy tutaj gdzieś patyki? Dupa, nie mam tu żadnych patyków. Dobrze, zrobię sobie w takim wypadku. Tyk, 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 tyk. Dwa mieczyki poproszę.
Będę kamiennym napierdzielał.
No właśnie, ja kamienny napieprzam, tylko strasznie głód schodzi przy tym.
Trudno.
Ja się nie bawiłem jajami, murzyn się bawił jajami. Proszę mnie tu o nic nie posądzać. Murzyn, wypieprzaj od mojego levela.
Czekaj, już mam 11. <laughs> No pobij trochę.
Ciulas.
Bierze 12.
Przyszedł sobie i kurna myślę, że za darmo będzie sobie zdobywał.
No ej.
Ups, tego nie chciałem. Idź.
Tu był jakiś miecz, nie? Tu? To?
Tak, tak.
O!
Nie, to nie to wrzucić, to o git. A jeszcze to.
No jakiś miecz rozwalę, ale co tam? Jakiś Bane of coś tam.
Może... A. Ej, zostaw ten miecz, to jest na looting, kurna, ciulu jeden. Ten miecz specjalnie... Super, jesteś świetny.
Jezu, naprawdę.
Specjalnie go tu zostawiłem, żeby kurna płyty zdropić z nich, a ty sobie go tak używasz. Za matą. Murzyn.
Ho, będę bił. Jest tam jeszcze to przejście? O, jest!
No idź z tyłu, idź, idź.
No dawaj, dziewko.
Siemanko wszystkim, którzy przybywają, witam, witam. Już jest całe 140 osób na live'ie. Miło, miło.
Dawaj level! Kurde.
Murzyn rodzi białe kury, magia.
Kurde.
Mi jeszcze brakuje 3 levele i w sumie będę w domu. I czemu teraz nic nie spada? Chodźcie tu, małe ciule. Przez to, że ty mi tam zabijasz.
Nie.
Tak. Szkoda, że nie mamy tu lepszych modyfikacji, to moglibyśmy sobie to automatycznie ustawić wszystko i nawet nie musielibyśmy tego bić.
No.
Ustawiłoby się maszynkę, która miałaby ich zabijać i później maszynkę, która by transportowała expa do pojemnika, a ty byś tylko sobie zbierał i byłoby zajebiście.
A jakbyśmy sobie tu zmienili wersję, byśmy sobie podawali jakieś mody.
Nie ma właśnie. Enek musiałby przerobić wszystko i jakby przerobił na wersję Feed the Beasta, to by było zajebiście. Bo tam są już takie fajne rzeczy. Który masz level?
23?
Ja mam 22, kurna. Ile później przyszedłeś i zbierasz sobie mój level?
<laughs> Ja skąd?
No nie, wcale.
No i muszę zjeść, bo głód bije.
Cię bije?
No to na głoda, co skaczesz tutaj, ogórku?
Wiesz co, Kaśka nie chce wiedzieć, co Horsey mogła wymyślać. To, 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 to. To, to. Uuu, ile mobów.
Nie buchaj!
No chodźcie tu, ciulaski, szybciej, kurna, nie mamy całego dnia, żeby was tu lać. Ludzie tu czekają, czekają na walkę z Witherem. Mam nadzieję, że go się uda jakoś w miarę normalnie <laughs> zabić.
Na pewno nie. Nie.
Damy radę. Ale wiesz co?
Nie ma szans.
Ja sobie zostawię te levele i zenchantuję sobie łuk.
Tylko, że wiesz, że musimy zrobić ciul dużą i osobną platformę na niego.
Nie, bo my będziemy teleportowani.
Tak?
No, do niego.
No to fajnie.
No, platforma jest prawdopodobnie przygotowana. Dobra, ja mam 24 level.
No to zrób taką platformę na jedną kratkę.
Tak.
<laughs> A potem
Wiesz co, ja myślę, że platforma będzie z bedrocka, także nie zniszczy nam tego. Boże, jaka cisza. Jak przyjemnie. Ej, czemu muzyka nie gra?
Włączyłem sobie Tristana. Monstercat, the best music of the world.
Co mnie bijesz?
Po co nabijam taki wysoki level? A, już wiesz, to dobrze. Murzyn, zastanawiam się, co my tu jeszcze możemy. Idę zobaczyć, co możemy kupić za gunpowder. Bo jeżeli będzie dobrze. Posadziłeś tam sadzonkę tam?
Mhm. No te pająki są nieśmiertelne, what the fuck.
Okej, to kupiłem. W sumie zboże moglibyśmy sprzedawać. Tego będziemy mieć w ciul jeszcze trochę. To by było dobre. Ziemniaki jakbyśmy też zaczęli hodować, to by było zajebiście.
Te pająki biją.
Like to trade. Ten nic nie ma ciekawego. A ten? Ten też nie ma nic ciekawego. No, jest dziwne, że nie możemy przehandlować czegoś na tego.
Lol, zaraz zginę. <laughs>
Nie umrzyj. Wiesz co? Zastanawiam się, czy by nie zrobić sobie lepszego miecza. Nie żelaznego, tylko coś jeszcze lepszego.
Niby diamontowy.
Nie diamentowy, tylko rubinowy na przykład.
O, właśnie, bo te rubiny można kupować.
No.
O!
Właśnie patrzę, co tu można zamienić.
A jak się ściągało enchanty na przykład?
A nie wiem.
Chyba da się włożyć z powrotem do tego i to ci odda level. To jest ten enchanting plus tam jakiś.
Mhm. Dobrze, buty mam zrobione. Jestem praktycznie cały. O kurde, jeszcze głowa. O dobra, olać głowę. W takim wypadku zróbmy sobie jeszcze miecz.
Dobra, uwaga, patrzcie tu teraz.
Dobra, trudno się mówi, ja marnuję 12 leveli na coś naprawdę mocnego.
Magnesium przyciągający teraz na szybko tutaj, o.
Z drugiej strony, nie, zrobię może ten rubinowy. Czy on będzie miał więcej ataku? Ale ja na tym mam smite i kurde knockback. A ile by mnie kosztował smite i sharpness?
Do know.
Sharpness na czwarty level będzie kosztował 18, a na piąty będzie kosztował 27 leveli. Holy shit. Muszę iść nabić te levele. Nie ma innej opcji.
Nie teraz. Ała, zaraz zginę.
Idę pozbierać gunpowder. Zdecydowanie. I porobimy lepsze miecze i dopiero je będziemy chyba enchantować, bo nie widzę sensu zwykłych mieczy marnować na to, w sensie, że jakichś żelaznych.
Tu mamy trochę gunpowderu. Tu mamy trochę gunpowderu. Tu nie mamy wcale. Nie mamy wcale, ale za to mamy jajka. Jajek się pozbędziemy. Tak. Dobra, dzikie jaja. Tu mamy jaja, tu mamy jaja. Tu będzie dużo jajek przecież. Właśnie. Torba. Co ja w torbie mam? Czy ja w torbie mam kamień? Tak, mam kamień, więc kamień może pójść do jakiejś skrzynki. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy śnieżki. Tutaj mamy... Nic nie mamy. Zajebiście. Dobra.
A to ty dzisiaj chcesz iść do tego? Do Witchera już?
No tak.
Lol.
Byłoby dobrze go pokonać.
Nie ma szans. Ale...
Damy radę. Ja w nas wierzę, Murzyn. Musisz w nas wierzyć.
Ja nie wiem.
Jo.
A w ogóle włączyłeś ten?
O.
Że creepery nie wybuchają i tak dalej?
Tak.
To git.
Serio? Coś mnie tu zaatakowało. Ja mnie tu, kurde, tycasz.
Mam 32 level.
Ładnie. Ja będę sobie zaraz chciał zrobić, tylko...
O. Dobra, 33 starczy. Pająki raz, bo chcę przejść.
Gdzie mnie tu, ciulu, atakujesz? Koniec takiego bicia. Haha. A, widzisz, masz to swoje. Dobrze, więc to sobie wrzucimy. Ups, to był niewypał. Dobra, nieważne. Więc tak, tutaj do torby pójdą te jaja, które tu są wszystkie. Boże, ile tu jest jaj.
<laughs> Ile to jest zombie i tych creeperów. One powinny... Aha, dobra, już wiem, czemu one się nie zabiją na przykład. Mister!
What?
Szybko jedno szkło. Fuck.
Zepsułeś?
Nie? Specjalnie. Dobra, nevermind, mam już.
Okej. Dobra.
O.
Ja sobie nazbierałem troszeczkę jajków.
Ała!
Fly! I już ludzie są szczęśliwi. Idę nabijać level, muszę do ciebie.
Nie.
Masz promiecz 2 na 10. Okej. Ile tego tam jest?
No teraz nie.
Ja jebix. Jak bardzo potrzebuję ten level. Dziękuję, dziękuję. Zabijaj, zabijaj. Czemu sobie miecza nie zrobisz? Nawet kamiennego.
Bez jaj. Chochum napierdzielam.
Pochlą?
No.
Okej.
Do 35 idę.
Przecież to potrwa wieki, zanim ty tu nabierzesz. Ziemniak mi wypadł. Chcesz ziemniaczka?
Zaraz ginę!
Umrzyj!
Hehehe. Tym sposobem mamy już praktycznie 20 level, zajebiście.
Parejsów. Ja mam 34 i brakuje mi jeden pasek. Jeden ząbek tylko, no chodź.
Nie, dzisiaj praktycznie chyba... Serio? Lola raczej nie będzie dzisiaj. Może chcecie grać później w Lola?
Nie wiem.
No, zobaczymy. Może zagramy, może nie. Też się może, że nie tracimy expa ani kurna. Moby się gliczują, nie mogę ich uderzyć.
Daj no mi jednego jeszcze.
Jednego levela?
Dobra.
Złote!
Nie chcecie? Dobra. Zespawnuj się.
Holy shit.
Ja mam dalej magnes włączony, zapomniałem o tym. No nie chcę magnezu.
Chwilka, nie, gunpowder potrzebuję, więc to wypieprzyć, to wypieprzyć, to wypieprzyć, to wypieprzyć. To też gunpowder potrzebuję. Gunpowder będziemy sobie teraz zamieniać, więc to raczej pasuje zabrać ze sobą. Dobra, jest zajebiście. Ile mobów! Dziękuję, dziękuję panie, dziękuję. To mi się tak bardzo teraz przyda.
Ile potrzeba gunpowdera?
Gunpowder daje ci nuggetsy.
A z nuggetsów można zrobić szafir.
I za 4 nuggetsy możesz kupić sobie jeden rubin. No.
A nie lepszy był szafir czasem?
Jeden pieron, albo rubin, albo szafir, bo to ma wszystko taką samą wytrzymałość.
Nie.
Tak.
A.
Tak.
Nie.
To zaraz zespałnisz i zobaczysz, że ma taką samą.
<laughs> Dobra, a zresztą zaraz zacznę. Lucky my sword is amazing.
Chodźcie tu małe ciule, chodźcie, dawać mi ten level, dawać.
Dobra, Sapphire.
Że masz zajebistego kunia?
Green, Rubin, Sapphire. Green, Rubin, Sapphire. Green, Rubin. Znaczy Rubin, Green, Sapphire. Kurwa.
Aj, aj, aj.
Co sobie?
Może czemu tu kurna nie ma... Tu powinna być ziemia.
Isolation. U ciebie się kupuje? Czy u Blupa?
Wynoście się stąd, kurna dziady.
Czy Fico?